Wow. Co jest, Alex? Nawet nie zauważyliśmy, jakie te wrota są przeogromniaste.
This is the day of the departed. Spirits are coming, but evil can't stay. Remember the day of the departed. They're coming to find you. Don't let them get away.
Szybko, będziemy przed Icemanem. Idę już, idę, idę. <laughs> Przestań tak biegać, to ty zawsze na spacerach mówisz, że ja jestem szybszy. Może i zostałem tak zwanie sklepany, ale i tak nie dam za wygraną. Hoja! Jesteśmy. Ponoć w tym lustrze można zobaczyć człowieka, którego chce się zobaczyć. Tylko trzeba wypowiedzieć jego imię. Kamil. I co? Nic się nie dzieje. To ty, mamo? Kamil, gdzie jesteś? Nie widzę cię. Ja ciebie też nie, ale tylko słyszę. To znaczy, że gdy stanie się tutaj, to się można rozmawiać ze zmarłym. To już wiemy, jak rozmawiał ze mną ten dziwny Iceman. No dobrze, Kamil, co mamy teraz zrobić? Musicie odnaleźć miecz. Miecz. Ten miecz, wiecie jaki miecz. No ten, o którym mówiłem na początku odcinka. Tamtego. Tak, wiem jaki miecz. A gdzie on się znajduje? Jest na samym szczycie. Szybko, biegnij, zanim, by, zanim pierwszy będzie Iceman. Ja mam drugie ostrze. Macie pierwsze? Tak, Maje Pat już wziął je do bazy. O, cześć Kamil. Peter? No, nieważne. Ogólnie, gdzie jest ten miecz? Na górze bazy, spieszcie się. Dobra, potem się zobaczymy. Dasz nam ostrze i je zniszczymy. Tak, dawajcie, inaczej wy też będziecie przeklęci. Jestem tu, weźcie mnie, proszę was, chcę dobry być. Słyszałam, jakby jakiś miecz wołał nas o ratunek. Dobra, wchodzimy. He, ja, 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 ja. Nadążacie? Jakoś tam nadążamy. He, ja, ja. O, nie jest przy tym aż tak źle. Dobra, wspinaj się szybciej. Ha, inaczej pierwszy może być on. He, a. O, to jest coś zdradzieckie, o czym mówił. Tam jest dopiero pierwszy? O, o, o. Hej, jak tam na dole? Bo ja tak średnio się czuję. Tu jesteście. Ja, ja. Ciao, ała. Ani kroku. Ja, ja. Wow, wow, wow. Jestem już wyżej, tylko troszkę dziwnie się czuję. O, o, a. Szlak. Teraz zostałaś mi tylko ty. Tylko ciebie muszę pokonać. O nie.
Uch, małe turbulencje, ale w końcu się udało. Kurczę. Mam lęk wysokości. Tak jest, co? Nie! A, szlak. Hej ty. Tfu, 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 o, tfu, tfu. Haha, czyli to jednak ja jestem najlepszy z wszystkich. Mam cię, tato! Tfu, tfu, raczej z wzajemnością. Tfu, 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 tfu. Przestańcie mi likwidować życie. Ja muszę odnaleźć ten miecz. Ja chcę ten miecz. Jeszcze tylko jedno pięterko. Jest. Mam cię, nareszcie. Ktoś nareszcie odnalazł mnie. Zaraz weźmie w swoje łapki mnie. Kiepski masz te rymowanki, ale fajny wygląd. Uwaga! Zdobyłam miecz! Super! Teraz zejdź z nim na dół. O kurczę, z tym może być dosyć duży problem. Nic, schodzę na trzy, cztery. Ała! To nie było trzy, cztery. Szybko! Chcę zobaczyć się z Kamilem. Kamil! Chodź tu! Szybko, mamo, mam mało czasu. Proszę, weź te ostrze. Kamil! Dzięki. Ale powiedz, co tam u ciebie? Szybko, mamo, weź ostrze. Nie gadaj. Ała! Teraz się z wami rozprawię. No nie, znowu ten paskudny Iceman. Po raz pierwszy stawię mu czoło. Oddawaj ostrze. Ej ty, co jest? A wiesz co? Wiesz, że za pomocą ostrza tego miecza, które teraz masz, możesz przywołać jedną osobę z miasta żywych. Ale będziesz musiała na to poświęcić trochę czasu. Zgadzasz się? Tra! Tra! Chcę zobaczyć Kamila. Mamo, nie zgadzaj się na to. To podstęp. Ja. Ała. Ja, ha, ha, ha. Kamil już nie będzie tak cierpiał. Tylko musisz mu pomóc. Inaczej będziesz miała go na sumieniu do końca swojego życia. Nie no, muszę mu pomóc. Jak to zrobić? Nacisnąć ten mały guziczek. Okej. Pik. O, o.
Ba, ha, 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 ha. Ba, ha, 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 ha. A, a, co ja mam teraz zrobić? Mamo, szybko łap się, co jest? A, co? O, Kamil, to ty? Tak, mamo. Dzięki, że mi przywołałeś do żywych. Teraz na raz na zawsze rozprawimy się z tym głąbem. No to ja już będę leciał. Ciao, pi, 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 pff. Albo i nie. Kamil! O, siema, Peter. Co tam? A nic, ogólnie pokonał nas dziwny gościu. A gdzie Pat? Jest w bazie. Czeka na nas. O, przepraszam, Kamil. To dlatego, że myślałam, że jesteś dalej duchem. No dobra, czyli co mamy? Mamy jedno ostrze, te od żywych, oraz miecz, który może zniszczyć obydwa. On ma tylko jedno z ostrzy, te od martwych. Musimy mu je odebrać. Inaczej skończy się dla nas istnienie i dla wielu innych istot.